Zapłacę złotówkę na cele charytatywne za każdego koszykarza, którego wymienisz, którego znasz.
O, to ten TikTok tak będzie długie wrzucał?
Ja myślę, że nie długi, no dawaj.
Dobra. LeBron, Reeves, Hachimura, Doncic, Hayes. Yy... Ja chłopiec, zniszczyłeś mi głowę. Reddish, a nie, bo on już nie, nie jest w N B A.
Nie, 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 wszyscy.
Wszyscy.
Ale mogą być z całego świata, mogą być z Polski nawet.
Okej, Cam, Cam Reddish, Nowy Jork, Brunson, Karl Anthony Towns, Anthony Edwards, Stephen Curry, Klay Thompson, Maciej Lampe, Marcin Gortat, Jeremy Sochan, Cezary Trybański, Magic Johnson, Rodman, Scottie Pippen, Isaiah Thomas, Isaiah Thomas ten z naszych czasów, Ben Wallace. Mm.
Jeszcze jeden jest w budynku, stary.
Jeszcze jeden jest w budynku? Co, grał w N B A?
Nie, nie gra w N B A, a mówię z całego świata grający, nie musi grać w N B
Aha! Jezu, to tak aż?
A. Nie, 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 wszyscy. A dobra, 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 nie, to przesadziłem.
Wszyscy, okej. Ty, no to przesadziłem. Zróbmy już N B A, nie, bo teraz to, że stary też poleciał. O Jezu, Jayson Tatum, sorry. Jaylen Brown, Al Horford, Lonzo, Melo i Lamelo. Pewnie nie wymieniłem jakichś takich koszykarzy, że ludzie mnie zjedzą w komentarzach.
Nie, no chyba wszystkie Polki.
E, o, Sabonis, bo bardzo go lubię. Sabonis i, ojc-, i jego ojciec Sabonis. Um, o, Shaquille O'Neal, Fox, Kobe, Kobe Bryant, nie powiedziałem Kobe Bryant, Will Chamberlain, Bill Russell, Karl Malone, Jimmy Butler, Bam Adebayo, Dwyane Wade, Chris Bosh, Chris Andersen, Udonis Haslem, Blake Griffin, DeAndre Jordan, Chris Paul, Jamal Crawford, Ben Simmons, John, John Wall, Bradley Beal mówiłem.
Szaka powiedziałeś?
John, jeżeli widzowie, błagam, zaskoczcie mnie w komentarzach, jakie nazwisko jakieś znane. Pewnie z All-Star. A, no Nikola Jokic. Kurwa, stary. Gilgeous, Gilgeous Alexander, Giannis Antetokounmpo, Damian Lillard. By była jadka, nie? Widać, że, widać, że fan Lakersów, kurwa, bo nikogo, kurwa, nie zna, tylko Lakersów. Czekaj, czekaj, bo mnie wkurwiłeś. Jeszcze będziemy tu stali. Wiktor Wembanyama. Mówiłem? Kurwa, nie pamiętam. Tyle.
Ale dobra, policzymy, dzięki.
O, policzycie.
Jest cel.
Fundacja Polski Basket, gdzie podczas All-Star League zbieraliśmy, ponieważ wspiera ta organizacja młodzież. Młodzież, która nie ma zazwyczaj kasy albo nie mogą realizować swoich marzeń. My będziemy od tego, żeby tym młodym ludziom pomagać. Dobra, dzięki.
Dzięki, miłego.